Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na lipiec 2021. No, zaczyna się teraz i lato, i wakacje, właściwie już się wszystko zaczęło. Także super czas na to, żeby odpoczywać, ale to też jest super czas na to, żeby podczas swojego wolnego urlopu, jakiegoś miłego dnia słonecznego przyjrzeć się na przykład temu, co jest we mnie. Także fajnie byłoby pozastanawiać się nad sobą, może skontaktować się właśnie ze swoim wnętrzem. Zapraszam Was do tego. Są na kanale medytacje. Pracuję nad tym, żeby zrobić ich więcej, chociaż jestem mocno zajęta, ale udało mi się ostatnio właśnie zrobić medytację z kartą Zmartwychwstania. Mam taki plan, żeby zrobić właściwie ze wszystkimi kartami Wielkich Arkan medytację i wrzucić właśnie dla Was, żebyście mogli korzystać z tego. Także zobaczymy, jak to będzie się udawało, dlatego że no, lato ja też chcę trochę odpocząć, więc zobaczymy. Może jakoś w międzyczasie albo bardziej ku jesieni ten plan będzie mógł być zrealizowany. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za subskrypcje wszystkie i za to, że się dzielicie kanałem. Zapraszam Was też do wzięcia udziału w losowaniu, ponieważ przygotowałam dwie nowe talie tarota, po prostu dlatego, że chcę rozpropagować, żeby ludzie byli bardziej zainteresowani używaniem może karty dla siebie, przynajmniej poznaniem ich w jakiś sposób. Jest to talia Lightseers Tarot i Druidcraft Tarot. Możecie zobaczyć, w rogu będą umieszczone informacje, można sobie kliknąć, obejrzeć te talie, bo je pokazywałam właśnie na kanale. Także zapraszam Was i oczywiście losowanie też, wyjaśnienie, w jaki sposób wziąć udział w tym losowaniu też jest na kanale. Możecie tutaj właśnie gdzieś w rogu zobaczyć taką ikonkę i tam można kliknąć i ona Was zabierze do tego wideo. Osobne jeszcze możecie zobaczyć wideo na temat pełni nowiu księżyca, jak to ma się, jak to się zadziewa wokoło, co można ewentualnie zrobić, czy na czym się skupić. Oprócz tego zapraszam Was też na sesje indywidualne, na czytania tarota. Możecie wszystkie informacje znaleźć na stronie www.planduszy.pl.
Możecie zobaczyć na ekranie tą stronę teraz. No i adres mailowy info@planduszy.pl. Także zapraszam Was już teraz, nie będę przedłużać, do czytań dla każdego znaku zodiaku. Dzień dobry wszystkie lwy. Zapraszam Was do czytania na lipiec. Zobaczymy, jak tutaj się energie porozkładają. Na początek mamy jedną kartę z kabalistycznego tarota i ona nam pokaże, co jest istotne, na czym się skupić i jaki to może mieć wpływ na pozostałe karty, które pojawią się w tym czytaniu. A naszym pytaniem tutaj do kart jest, na co zwrócić uwagę w lipcu? Jak te energie będą się rozkładać i w którym miejscu warto jest tutaj poprzyglądać się temu, co się pokazuje. Taka prognoza pogody w sensie prognozy tego, co może się otwierać. Oczywiście czytanie jest ogólne, więc to też musicie brać pod uwagę. Trzy buławy jako główna energia na lipiec. Bardzo fajnie dla Was, wasz żywioł. A dla lwów to jest wzrost, to jest ekspansja, to jest oczekiwanie na to, że pojawią się w moim życiu wszystkie te rzeczy, które wcześniej powybierałem czy powybierałam, tak? Bo mamy poprzednia karta przed trójką, to jest dwójka. Dwójki często to są wybory najczęściej. Wybieramy albo jedną opcję, albo drugą. To może też być w związkach, na przykład wybranie kogoś do związku. I tutaj jest następny krok. Tutaj można też powiedzieć, że można oczekiwać potomka. Przynajmniej dla niektórych z Was to będzie taka sytuacja, że może się pojawić w Waszym życiu potomek. I takie oczekiwanie, że teraz nadchodzi moment ekspansji, wzrostu, że tutaj przypłyną do nas te nasze pomysły, projekty i jeszcze więcej jakby możliwości, które się otwierają. Następna karta po trójce buław to jest czwórka buław, która mówi o radości, o świętowaniu, tak? Teraz jest ten czas letni i tak bardzo mocno to można odczuć. Tutaj też mamy słońce w baranie, więc to jest bardzo dobry, optymistyczny moment, tak? Żeby skupić się na pozytywach, żeby skupić się na sobie, na swojej twórczości, kreatywności, na tym, co chcecie osiągnąć, tak? Bo nasz umysł podpowiada nam często, nasza intuicja nam podpowiada, umysł tutaj różnie, ale chodzi o to, żeby złapać właśnie ten cichy głos i podążać za nim, żeby tworzyć swoje życie, tak? W sposób dobry, przemyślany albo taki pozytywnie zakręcony. Zobaczymy, co jeszcze oprócz tego nam tutaj karty powiedzą i co się jeszcze pojawi. Ok, mamy tutaj talię Mystical Moments. Bardzo fajna, bardzo mi pasuje, właśnie bardzo na lato. Super karty. Zobaczymy, co one nam tutaj odpowiedzą. Oczywiście wszyscy, którzy chcą tylko usłyszeć czytanie, mogą przeskoczyć do momentu, w którym się ono zaczyna. I to już będzie za chwilę. Ale najpierw musimy potasować i rozłożyć. Ok. Co odchodzi? Co się pojawia? Tutaj zobaczymy twórczość właśnie, kreację, czyli ogień. Tutaj mamy miecze, czyli powietrze, myśli, komunikację, tutaj związki, woda, emocje też, uczucia. Tutaj mamy ziemię. Może to być ciało, mogą to być finanse. Tutaj mamy to, co macie w głowie, nadzieje i obawy lub obawy. Tutaj wynik. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A atmosfera wokoło czytania jest taka właśnie oczekująca. 7 monet. To jest taki moment, kiedy już zasialiśmy i właściwie wszystko jest zasiane. To tak trochę bardzo, to tak dosyć spójnie tutaj pasuje z tą kartą, którą mamy jako główną energię, tak? To jest karta oczekiwania, wzrostu. Trójki mówią o wzroście, to na drzewie życia jest bina i to jest zrozumienie. Natomiast siódemki to jest właśnie ten moment, kiedy te nasze nasiona nabierają formy, tak? Czyli rośnie wszystko. Jeśli byśmy patrzyli na to zupełnie tak na wprost, to oznacza, że na przykład nasze ziarenka dyni pojawią się nam później jako owoce dyni, więc zobaczcie, co zasialiście. To też był czas wcześniej, chyba 12, to był czas nowiu i zasiewania. I tutaj potem w trakcie, kiedy zasiewamy różne rzeczy, podejmujemy różne decyzje, później zbieramy plony i to jest właśnie to. Zobaczmy, co tutaj jeszcze nam karty powiedzą na ten temat. Tutaj mamy króla kielichów. Król kielichów to jest energia mówiąca o mądrości, O takiej emocjonalnej stabilności. Zobaczcie, ta osoba jest tutaj stabilna. Nawet jeśli tu mamy jakiegoś niespotykanego wieloryba, albo jeśli dzieje się coś dużego, ogromnego, to ten statek zawsze jest w równowadze, tak? To jest ktoś w waszym życiu, na kim możecie się oprzeć, kto zawsze podaje rękę, kto stoi za wami murem i kto nie pozwala, żeby ten statek przechylał się w prawo i w lewo, żeby nie poddawać się, nawet jeśli jest burza, sztorm na morzu, to tutaj jest taka cisza, takie uspokojenie. Także bardzo mocno chodzi tutaj o to, żebyście zachowywali emocjonalną stabilność podczas tego etapu wzrostu. Czy mamy jakieś trudne sytuacje, czy podchodzimy do jakiejś zmiany z obawą? Warto tutaj być w takim emocjonalnym ustabilizowaniu i myślę, że to jest dla Was bardzo takie dostępne, o tak powiem. Zobaczmy, co pojawia się później. O, pięknie. Karta szczęśliwego związku, szczęśliwej rodziny. Mamy tutaj, zobaczcie, tego króla, który w tej swojej stabilności potrafi wykreować sobie i teraz to, co wcześniej, te decyzje, które wcześniej były podjęte, doprowadzą Was do kulminacji, do szczęścia, do poczucia, że jestem w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, z odpowiednią osobą. Natomiast dla tych wszystkich, którzy są singlami, to też jest takie bycie w zgodzie ze sobą. To jest też takie połączenie i zrozumienie, że jestem dla siebie najważniejszy czy najważniejsza, że to jest ja jestem ze sobą 24 godziny na dobę i wspólnie ze sobą, z tym, co jest we mnie, a we mnie jest ogromna ilość różnych emocji, pomysłów, zdolności, ograniczeń, tak? To wszystko, jeśli jestem w tym w zgodzie ze sobą właśnie z tym wszystkim i potrafię siebie zrozumieć i to, czego chcę, to to doprowadzi właśnie do momentu, w którym poczujemy taką ogromną ulgę, satysfakcję i zrozumienie siebie. I myślę, że to mocno o to chodzi, żeby zrozumieć siebie. Ten ogień jest otoczony wodą na razie. Zobaczymy, co tutaj mamy w tej karierze, czy powiedzmy, że to może być kariera, to może być kreacja, twórczość. I tutaj mamy szóstkę monet. Ta szóstka monet to jest bardzo ciekawa karta, ponieważ ona mówi o dzieleniu się, o dawaniu i braniu, o tym, że jesteśmy też w równowadze, bo szóstki to są karty, które pokazują mocno duszę i to, czy dajemy z serca. Tutaj fajnie na tym dzbanku pokazana jest właśnie Taka waga, która mówi o równowadze, o tym, że dajemy i przyjmujemy. Już nieraz wspominałam, że też nie chodzi o to, że jeśli coś dostaniecie, żeby od razu biec dalej i komuś oddawać. Tutaj wygląda na to, że będziecie chcieli dzielić się sobą, będziecie chcieli dzielić się swoimi rzeczami, które macie bez ograniczeń i nie będzie tak, że będziecie czuli jakiś brak równowagi w tym aspekcie. Będziecie mieli okazję dawać i brać, zapraszać na kawę, być zapraszanym, korzystać z tego, że macie tutaj możliwość wymiany energii, tak? Wymiany dóbr, wymiany wzajemnej radości, mam wrażenie, bo tutaj monety. Monety to jest coś, co jest bardzo namacalne, tak jak tutaj mamy dwie kobiety, które spotkały się na kawie, tak? Czy na herbatce. I bardzo tutaj po japońsku to wygląda. One tutaj korzystają z życia, one dzielą się swoim czasem też, swoimi umiejętnościami, swoimi pomysłami, myślę, bo chodzi tutaj o karierę, tak? O twórczość też. Tutaj, żeby coś stworzyć, to trzeba w karierze na przykład, jeśli chcecie otworzyć swoją działalność, przedyskutować pewne sprawy, zrobić sobie plan, tak? Jeśli nie macie nikogo do współpracy, warto iść z koleżanką czy z kimś, kogo uważacie za kogoś mądrego, iść porozmawiać, zaprosić właśnie na jakiś poczęstunek, czy do domu, czy pójść sobie gdzieś na zewnątrz, czy do restauracji, żeby omówić pewne rzeczy i być tą osobą, która daje, ale też dostaje, tak? I to jest taka wymiana energii. Zobaczmy, co tutaj mamy, jeśli chodzi o komunikację. Tutaj jest szóstka, kolejna szóstka, bardzo ciekawe. I to jest szóstka buław, która mówi, że tu jest zwycięstwo, tak? Że potraficie opanować swoje pomysły czy idee, że potraficie wyciągnąć taką kwintesencję z tego, co w was jest, to, co macie, że potraficie świetnie podążać za tym, tak? Potraficie skierować swoją uwagę tam dokładnie, gdzie potrzebna jest ona, żeby była skierowana. Jeśli chodzi o tą pozycję, to jest tutaj zwycięstwo nad myślami, komunikacją, że jest tu dużo równowagi, jest tu dużo takiej akceptacji też i zacięcia do tego, żeby mówić o rzeczach, które są dla Was ważne, żeby zwyciężyć na przykład swój strach, żeby pokonać jakąś taką blokadę też w wypowiadaniu się, żeby mówić o tym, co Was dręczy albo też co Was cieszy. Bo nie chodzi tylko o to, żeby siadać z koleżanką czy gdziekolwiek w ogóle z ludźmi, spotykać się i narzekać cały czas. Tutaj chodzi o to, żeby zobaczyć, co jest ważne, co jest piękne w moim życiu, żeby skupić uwagę na tym, co jest warte mojej uwagi, tak? To jest takie przesłanie dla Was.
Zobaczmy, co w uczuciach. O, jak pięknie. Mamy tutaj podążanie za tą radością i też jest czwórka. Też dlatego mówię też, bo parzysta. I tutaj mamy szóstka, szóstka, teraz jest czwórka. Czwórka buław to jest dokładnie ta karta, o której wspominałam przy omawianiu tej trójki. To jest radość, to jest zabawa, to jest właśnie spełnienie. Mogą to być zaręczyny, może to być następny krok zrobiony w stronę trwałego związku, może to być po prostu czas właśnie zabawy, otwarcia się na życie, spotkań z ludźmi, jakiegoś grilla w ogrodzie, tak? To tak po prostu może być. Zapraszam wszystkich na poczęstunek. Cieszę się, dzieje się wokół mnie. Mam różnych ludzi wokół siebie, spotykam ich, są wartościowi i chcę dalej z nimi wymieniać moją energię, tak? Chcę tutaj stabilności i to jest taka pora, lipiec to jest bardzo dobry czas na to, żeby właśnie to robić, spotykać innych ludzi i być może tutaj jest podpowiedź też, bo tutaj są związki, uczucia. Powiedziałabym, żeby nie zamykać się też, tak? Żeby nie zamykać się w takim zamkniętym gronie, żeby też zapraszać ludzi, którzy wydają Wam się ciekawi, którzy może ich nie znacie i wydają się dziwni, ale może są dziwni, bo są tacy właśnie inni niż my, niż Wy. I mogą Wam pokazać dużo innych aspektów życia, na które nie zwracamy uwagi, tak? To jest tak, żeby nie zamykać całkowicie drzwi przed innymi, którzy mogą wnieść do Waszego życia sporo radości i dużo rozwoju. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy w monetach. Zobaczcie, no niesamowite, tutaj jest czwórka kolejna. Macie czwórkę monet. No to jest dokładnie to, co przed chwilą powiedziałam. Nie zamykajcie się, tutaj łańcuchy na tej bramie. Dokładnie pokazują taką chęć zaproszenia być może tylko tych ludzi, których uważacie, że znacie albo już spotykacie się od wielu, wielu lat. Chodzi tutaj o otwarcie się, nie zamykanie. Z drugiej strony, jeśli patrzymy na finanse, to też jest tak, że to są pieniądze w banku, tak? To są może nasze oszczędności, to jest gromadzenie tych pieniędzy i raczej nie wydawanie. Więc zwróćcie uwagę na to, na co wydajecie, czy stać Was na to barbecue, tak? Czyli tego grilla w ogrodzie.
Czy tutaj nie ma jakiegoś problemu finansowego, bo czwórka to jest takie schowanie pieniędzy albo niewpuszczanie innych do siebie. Także tutaj dwa aspekty widzę, tak? Jeśli patrzymy, bo całe to czytanie do tej pory jest bardzo, bardzo pozytywne. Natomiast ta karta tutaj jest kartą, która mówi: nie zamykaj się, nie zamykaj się na innych, otwórz się, bo jeśli otwierasz się na innych, to znaczy, że jesteś też na siebie otwarty, otwarta, na zmiany, które chcesz przeprowadzić czy wprowadzić. Także to jest takie ciekawe, bo patrząc na króla, to powiedziałabym, król i dziesiątka to są karty, które są parzyste, ponieważ król jest na drzewie życia w Chokma, a Chokma to jest dwójki, to są dwójki. Więc tutaj jakby mamy wokół tej trójki wszystko takie bardzo parzyste, <laughs> tak powiem. Ok, no zobaczmy, co jeszcze tutaj, jakie macie nadzieje i obawy. Raczej powiedziałabym, że obawy, ponieważ mamy tutaj piątkę. Spróbujemy złapać ostrość. Piątka kielichów. To karta, która mówi, że nie dostrzegacie tego, co jest, że możecie być smutni, że możecie nie zwracać uwagi na to, że przeszłość była, minęła i niewiele tutaj można z tym zrobić. To po prostu jest tak, że pewne rzeczy odchodzą, odpływają, tak jak tutaj na karcie widzimy, że nie jesteśmy w stanie na przykład przywołać tych chwil dokładnie tak, jak one były kiedyś. My sami się zmieniamy, bo zmiana to jest życie. Cały czas zmiana i zmiana jest potrzebna. I to jest karta nieparzysta, bo piątki to są te momenty, w których wzrastacie, tak? Doświadczacie trudności. Tu jest jakiś smutek odchodzenia, przemijania też. Natomiast nie zwraca, tutaj ta osoba, która jest na tej karcie, nie zwraca uwagi na tą gałąź, którą trzyma i ma tam pełno potencjału, z którego może naprawdę wykwitnąć, czy wyrosnąć, tak może rozkwitać. Ogromny tutaj dar miłości. Ponieważ znowu to mamy kielichy, mówię znowu, ponieważ tych kielichów już trochę jest. Także kielichy, kielichy, kielichy. Bardzo to się fajnie tutaj układa dla Was. Nie zapominajcie, że jesteście ludźmi i to nie jest też tak, bo tutaj jest karta radości, tutaj jest smutku. I nie jest też tak, że zawsze jesteśmy tacy super pozytywni. Trzeba dostrzegać, kiedy wchodzimy w taki smutek i ogarnąć ten smutek, przytulić, pozwolić sobie na niego, ale też pozwolić sobie na radość, bo często mam wrażenie, my nie pozwalamy sobie na radość, taką właśnie nieograniczoną, bo tutaj te czwórki mówią trochę o ograniczeniach.
Natomiast czasami pozwalamy rozpaczy ogarnąć nas całkowicie i bez granic, więc spróbujcie obserwować siebie jak obserwator, w których momentach, kiedy wchodzę w takie uczucie smutku, kiedy wchodzę w radość, kiedy jestem podekscytowany czy podekscytowana jakąś sytuacją, a kiedy jestem zupełnie w innym miejscu, tak? Wachlarz uczuć, wiadomo, jest ogromny. Są przeróżne książki, na przykład Pytaj, a będzie ci dane. To jest Abraham Hicks, Jerry i Esther Hicks. Tam można poczytać o prawie przyciągania i o tym, w jaki sposób tam, gdzie idzie nasza uwaga, tam też idzie nasza energia, więc to możecie sobie poczytać, żeby tutaj zobaczyć, jak poradzić sobie z uczuciami. Natomiast co jest bardzo dobrym wynikiem w tym czytaniu, to jest rydwan. Karta rydwanu ostatnio dosyć często chyba u Was się pojawia. I to jest karta, która pokazuje zwycięstwo. Że swoim tempem, tak jak potraficie, możecie osiągnąć właściwie wszystkie swoje zamysły, pomysły. Tutaj tak fajnie pokazane na tej karcie jest, w jaki sposób możecie być w sobie, w swojej energii, w swoim domu, ponieważ raki, to jest karta raka, są bardzo domowe, tak? Bardzo przywiązane do domu, są bardzo emocjonalne, ale potrafią też podróżować, wyjeżdżać, potrafią zwyciężać, potrafią przemierzać szalone mile przez świat, tak? I potrafią pokonać wszelki strach przed tym, żeby osiąść na przykład gdzie indziej. Dla niektórych z Was to będzie jakaś przeprowadzka, jakaś podróż. No, są wakacje, więc myślę, że tych podróży może być sporo. Możecie też zmienić miejsce zamieszkania, wyjechać do pracy za granicę. Dużo może się tutaj zdarzyć i Wasz pomysł, który mieliście wcześniej i Wasz wybór, którego dokonaliście, może przynieść Wam rzeczywiście bardzo, bardzo dobre, bardzo dobre wyniki w sensie satysfakcji, radości. No, myślę, że to jest bardzo dobre czytanie dla lwów. A teraz mam ochotę jeszcze na zamknięcie czytania i wyciągniemy jedną kartę z talii Zielonej Wiedźmy, bo to taki czas właśnie, zielony, natury, dużo wokół nas. Otwieramy okna, drzwi, wszystko i otwieramy się, więc zobaczymy, co tutaj jeszcze nam dopowie ta talia.
O, emocje. Ogórki. Dużo wody. Wy jesteście znakiem ognia, a tutaj mamy dużo wody i kartę raka, ale to jest dokładnie takie podsumowanie, mam wrażenie. Ogórkowy czas, podsumowanie tutaj tego, co mówi nam rydwan też. Podróże, emocje, ogarnięcie właśnie swoich emocji, swoich słabości. Podejście do życia jako zwycięzca, poczucie, że jestem zwycięzcą i zwyciężam wszystko to, co stoi na mojej drodze. Zaraz jeszcze zerknę do naszej autorki, co ona tutaj opowiada na temat ogórków. Co ciekawe, te emocje, ta karta ogórków wcale nie jest umieszczona tutaj w emocjach, czyli w wodnych, w tej sekcji, gdzie mamy opis wody. Ona jest tutaj umieszczona jako ziemskie warzywo. Bardzo to jest ciekawe, ponieważ kiedy ja podróżowałam samolotem, to akurat ogórki były jako woda, butelka wody pokazywały się na tym prześwietleniu, kiedy ta ochrona prześwietla bagaże. To tak to wygląda. Natomiast tutaj fajnie opisuje autorka tej talii o tym, że kwiaty kwitną i przekwitają. Nawet jeśli kochamy je, to one i tak przekwitają. Natomiast zielsko rośnie, nawet jeśli nie kochamy tego zielska, tak? Więc to jest bardzo istotne, żeby zobaczyć, jak to jest. Co lubimy, czego nie lubimy, co jest dla nas istotne, co jest nieistotne i czy to w jakiś sposób wpływa na nas. I tutaj znaczenie tej karty jest takie. Jakieś takie niezdecydowanie czy brak zdecydowania, tutaj jakaś niepewność tutaj odchodzi od Was właśnie w lipcu, ponieważ jakieś zobowiązanie zrobicie, będziecie wchodzić w jakieś zobowiązania i nawet będą to ogromne zmiany i decyzje, które nadchodzą dla Was, bardzo, bardzo ważne. Także chodzi tutaj o to, żeby utrzymać te emocje, żebyście utrzymywali te emocje w równowadze, tak jak tutaj mieliśmy to pokazane, o czym mówiłam na początku. Kiedy te emocje są w równowadze, to jesteśmy w stanie pokonać wszystkie przeszkody. Wtedy wzrastamy, wtedy bierzemy życie w ręce, wtedy jesteśmy gotowi na wyjazd, na zmianę i ta karta właśnie raka tutaj o tym mówi, o zwycięstwie nad wszelkimi niepomyślnymi zdarzeniami, które mogą mieć miejsce. No i mamy 10 kielichów, to jest apogeum, to jest miłość, to jest osiągnięcie szczęścia i tego, czego szukacie. To może być bardzo nowe doświadczenie, to może być jakaś ogromna zmiana, która się w Was dzieje, gdzie dochodzicie do takiego, zaczynacie zdawać sobie sprawę, kim jesteście. To jest taka, może być wewnętrzna, ogromna przemiana, nie musi być to dosłowna podróż czy zmiana miejsca zamieszkania. To może być w Was zmiana, która idzie i to jest zmiana na lepsze, w sensie takim, że bardziej będziecie pozytywnie patrzeć na to, co się wokół Was dzieje. Ogórkowy sezon też bym tutaj powiedziała, że ma znaczenie, czyli kwestia gromadzenia majątku. I ta karta czwórki monet też właśnie mówi o gromadzeniu majątku, o odkładaniu w banku jakichś oszczędności być może. Może się tak zdarzyć, że pojawi się w Waszym życiu jakaś większa gotówka, czy jakaś ilość pieniędzy, której się nie spodziewacie. Także może to być czas takiej prosperity i takiej ekspansji, dużej ekspansji, która na Was czeka. Mam wrażenie, że to będzie bardzo udany miesiąc dla wielu z Was, ponieważ te energie, które się tutaj pokazały, są naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Także życzę Wam, żeby to się spełniło, żebyście mieli cudowny urlop, wspaniałe wakacje i wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, do następnego razu.